Pamiętam dzień, kiedy na lekcji biologii usłyszałem, że ciało człowieka w 60% składa się z wody. Pomyślałem wtedy, że pozostałe 40 to zapewne emocje. Ale przecież to nie jest takie proste. Podczas najbliższych kilku spotkań porozmawiamy o emocjach, o świętych emocjach, bo towarzyszyć nam będzie tutaj Słowo Boże. Zapraszam. List do Efezjan, rozdział 2, wiersze od 1 do 10. Także was, będących umarłymi w fałszywych krokach i grzechach, w których niegdyś żyliście według porządku tego świata, w zgodzie z przywódcą zwierzchności sfery powietrznej, duchem działającym teraz pomiędzy dziećmi nieposłuszeństwa. Wśród nich i my wszyscy niegdyś byliśmy, chodząc w pożądaniach naszej cielesnej natury, czyniąc wolę ciała wewnętrznego i umysłu, oraz byliśmy z natury dziećmi zapalczywości, tak jak i pozostali. Ale Bóg, co jest bogaty w miłosierdzie przez swoją wielką miłość, którą nas umiłował i nas, będących umarłymi w fałszywych krokach, ożywił razem z Chrystusem, bowiem łaską jesteście ocaleni od śmierci. Pomógł też dźwignąć i w niebiosach razem posadził w Chrystusie Jezusie, by w nadchodzących czasach w dobrotliwości dla nas okazać niezmierne bogactwo Jego łaski w Jezusie Chrystusie. Gdyż jesteście zbawieni łaską z powodu wiary. I to nie z was, Boga to dar, nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił, ponieważ jesteśmy Jego dziełem i w Chrystusie Jezusie zostaliśmy stworzeni dla szlachetnych uczynków, które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy w nich żyli.
To niewiarygodna prawda. Zostałeś przez Boga strategicznie umieszczony właśnie teraz, w tym momencie historii, żeby realizować Jego plany i cele. Potrzebował właśnie kogoś takiego jak ty, by kochać niemożliwych do kochania, by wnosić radość do mrocznego, zimnego świata, by wprowadzać pokój w niepokojących rozmowach i sytuacjach, by być życzliwym w czasach, gdy nasza kultura jest wyniszczająco okrutna. Bóg, Stwórca Wszechświata, potrzebował właśnie kogoś takiego jak ty, kto nieustannie pozostawałby optymistą w obliczu frustrujących okoliczności, kto miałby nadzieję, gdy nie ma już powodów do nadziei i kto by okazywał cierpliwość upartym i prostackim ludziom. Ponieważ Bóg cię potrzebował, stworzył cię, abyś objawiał Jego serce. Problem polega na tym, że jako Jego dzieci nabyliśmy zbyt wiele cech genetycznych należących do tego świata, a porzuciliśmy hojnie nadane atrybuty Boga, naszego kochającego Ojca. Problem polega na tym, że wolimy żyć na swój, a nie na Jego sposób. Problem tkwi w tym, że wolimy raczej przeżywać emocje związane ze swoim egoistycznym postrzeganiem sytuacji, niż wydać smaczne, pyszne owoce. Zostaliśmy stworzeni przez Boga, aby objawić Jego serce w tym szczególnym momencie dziejów. Zostaliśmy stworzeni, aby czynić Jego dobre uczynki, ale zamiast tego zdecydowaliśmy się przekształcić w emocjonalną próbkę tego, kim jesteśmy, kim mieliśmy być. Bóg stworzył nas, ponieważ na ziemi brakowało boskości. Dlatego posłał ciebie i dlatego posłał mnie. Pan jednak objawi siebie przez nas tylko na tyle, na ile pozwolimy Mu wypełnić każdy zakamarek naszego serca i życia. Wspaniała i zapierająca dech prawda jest taka, że możesz mieć tyle Boga, ile tylko zapragniesz.
Pytanie nigdy nie zmieniło się od czasów rajskiego ogrodu aż do dzisiaj. Jak wiele z niego chcesz?